No cześć i czołem, słuchajcie, 10, czyli wtorek, odcinek dla Rafała z kanału Drapane Skalpelem. Dzisiaj pierwszy, w przyszłym tygodniu kolejny. Imieniny Julii, Danieli, Bogdana. Ładnie, najlepszego. Dla Rafała szczęśliwe linie, no bo u niego są naprawdę szczęśliwe. Ekstra pensja i super 7. I ładne, ładne to, co jest napisane. Uśmiech na końcu, także będziemy lecieć. Dzięki, Rafał, za pomysł. Brrrt. I aha, jeszcze tak przy okazji, jak będę losować kopertę. Mamy jeszcze chyba z 5 miejsc na ten grudniowe odcinki. Dajcie znać, bo jeszcze się można zapisać, nie? Bo i tak losowanie chyba będzie tego dla tej osoby, to będzie chyba i tak, i tak gdzieś końcem grudnia, bo będę wysyłać pewnie w nowym roku. Grubsza, pustsza? Nie wiem. Która jest taka gruba? O, ta jest gruba. Koperta. O, masz. Czyli będą dwa razy szczęśliwe linie i dwa razy Super 7. <laughs> Dobre, dobre. Tylko inne jest Super 7, inna paczka. Ale tutaj jeden po drugim. Dobra, tak, to, dobra. To, co wylosowałam, to później dam. A teraz kreślimy dla Rafała. Ekstra pensja fioletowa, Super 7 fioletowe. Aha, bo nie mówię numerków. A oczywiście jest opis do Rafała na kanał, zapraszam. Super 7 59, ekstra pensja 25 i szczęśliwe linie 85. Zobaczymy, czy ręka będzie szczęśliwa, czy super linie będą szczęśliwe. Może Super 7 fioletowe się okaże się. Lecimy. Nie tą stroną. 9. Nie spisujesz się z drapką. 4, 3, o tu jest 7. Ale nie tam, nie to co trzeba. 2, 6, 8 i... O! Uch, uch! Mamy siódemkę! Rafał, mamy siódemkę. Dobra, raz, dwa, trzy, dwójka, jak się patrzy. No i kukuku. Ładnie, ale jest dwójka, jest. I to w fioletowej. Ekstra pensja. Aha, szukamy albo liczb, albo tego napisu. Sławnego, niesławnego. A wiecie co? Rafał, ty masz bliżej do Tarnowa. W Tarnowie w tym kalendarzu padła główna. W Tarnowie w tym kalendarzu świątecznym padła główna. No. 27, 29, 4 i 14. Nie wiem, co to takie. Albo dwójki, albo czwórki. Albo napis. Gdzie to jest? 18. Już miałam powiedzieć, że zaczynamy obokiem, jednak nie. Ekstra pensja. 8. A to teraz ósemki. Będziemy się bawić ósemkami. Patrzcie się. Ósemkami się teraz będziemy bawić. 8, 8, 8, 28 i 3. <laughs> Oboki. Gdzie to jest? 12. No nie. 25, nie. 15 obok. 17, nie. I 26. No obokowo. A tak blisko było do napisu. Ore, ore, siabada, bada, amore. To jest przegrana, tamto wygrana. Polecimy.
Okej, dobra. Tak, tak, widać. Dobra. Podkowa. W którą to stronę teraz? W tą. Podkowa, winogrono. Dobra, mnie te linie tak średnio lubią. Winogrono. Mojego Marcina lubią. Wiem, że Rafała też lubią. Lubią też, jak Rafała żona drapie. A tu dzwon, arbuz. Dzwon, arbuz, dzwon. Ale bym się zdziwiła, jakby była wygrana. Uj, jakbym się zdziwiła. Dzwon, arbuz, arbuz. Rafał jest z Rzeszowa, także moje okolice. Rodzinne. Znaczy no Podkarpacie, nie? To moje? Gdzie tu dzwon? Nie, nie widzę, żeby biło coś więcej. Słoń i sakwa. Ha! Sakwa. Jeszcze gwiazda i co? I będę się śmiać. Truskawka, klucz. No i gdzie? O, truskawka. Monika, po drodze 3 klucze gubisz. Gareniec złota. Cytryna tęcza. Uwaga. A tęcza pod spodem. A, tęcza. To by były dwie linie, jakby gwiazdkę dali. Uhuhu. Tęcza. Cytryna. Tęcza. Niesamowita. Gruszka i wiśnie. Wiśnie, wiśnie. O, macie wiśnie. Macie no wiem, macie, no tak, no. A gdzie gruszka? Foch. Banan. Księżyc. O, jest jedno i drugie. I drugie. I tyle. Dobra, dajcie gwiazdkę i wybaczam. Jabłko, krab. No gdzie, no gdzie, no. Jabłko. Ale krab? Oho, ho, oho, ho, ile by było linii i 3. Jakby dali garnek. Ananas i kwiat. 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 Co? Ananas. I... Aha, ananasa. No ananasa. Ananasa. I tyle. Złoto dla zuchwałych i trefl. Trefl. No wszystko, wszystko jest, tylko nie to, co trzeba. Trefl. Ale złoto? No po co dać? Słońce? Bu, nie ma. I pik. Bu, nie ma. Foch. Ile było pod koroną, że nie daliście? Aha, to dlatego. A pod śliwką? No bez przesady.
Guantanamera. Ore, ore i Guantanamera, ale mamy dwójaka. Dobra, lecimy do tego drugiego 59, tego co ja wylosowałam z koperty. Tu szukamy siódemek. Jest szóstka, mamy to samo powtórzenie, tego jeszcze nie było. 6, 5, 2. O, znowu jest prawie to samo ułożenie. 4, może, może, 9 i a jednak nie może. Ta siódemka nie. Szczęśliwe linie z numerem 86. Tamte było 85. Ale z innej paczki. To ciekawe. Czyli z tej strony. Zaczynamy krabem, kończymy gruszką. Przynajmniej krab jest. Krab, krab, krab. O, gruszki dwie rzucili. Na słuch. Pomarańcze i złoto. No i co? Okej. Foch. Śliwka, gwiazda. Teraz gwiazdę dajecie? Teraz, jak tam potrzebowałam. I śliwkę też potrzebowałam. Nie chcę nic mówić. Foch. Śliwka, gwiazda. Gdzie to jest? Serio. O, śliwka jest. Korona. No naprawdę? Dzwon. Dzwon. Korona. Korona. Księżyc, słońce. Teraz, aha. Ale przynajmniej jest tu słońce. O słońce. O księżyc. O księżyc. O księżyc, o i słońce, i słońce. Teraz jest. Oczywiście wiecie, żeby pędzić tam na kanał do Rafała. Garnek, serce. Garnek był. O serce dla was. Garnek. A tam nie potrzebowałam garnka? Pewnie, że potrzebowałam. Tak to właśnie jest. Tak to jest. Jabłko i klucz. Co to otworzy? Klucz. Co to nam otworzy? Klucz. Gdzie te jabole? Jabłko. Piki. Niby piki to są wyniki. Trefl. Piki, piki, pik, trefl, ale ananasa nam brakuje. Pik. Nie widzę więcej. Diament, tęcza. Ciekawe, czy to jest w ogóle. Diament jest. Taki to foch robią. Uwaga. Sakwa, biedron. Kabezogonka, ale nie ma. Sakwa gdzieś tu mi mignęła. Sakwa, sakwa, sakwa. Tu. No i teraz racjonalnie. Co dadzą? Kości, kwiatek? To by było draństwo. Kwiatek. Kwiat.
Wiśnie. Zawsze coś innego, a nie kości. Ale wiśnie nam nic nie dadzą. Buu. No i widzicie, i takie to ja mam szczęśliwe linie do szczęśliwej, rękę do szczęśliwych linii. Poczekajcie. No to... No, ale wszystko się powtarza, wszystko to samo, nie ma co sprawdzić. Nas nie dogonię. Pusto. No szczęśliwe puste. No to takie mam szczęśliwą rękę. Dobra, numer 10. Ciekawa jestem, czy tutaj coś będzie. Czapka. Tak mrozi, że tylko czapkę nosić. Sanie. Dzwonek. Piernik. O! O, mamy gwiazdkę! W dziesiątce mamy. Rafał, dla ciebie mamy gwiazdkę. Pierwszy raz po tylu drapaniach. Kominek, nie ziomek, tylko kominek. Mogliby widać więcej tych gwiazdek. Łyżwa. Skrzat. Na przykład z góry na dół. Gwiazdka druga, mamy 20 zł. Ładnie, bałwanek. Rękawica. Zaszaleli. Trąbka. Mamy trzecią gwiazdkę. Pięknie. Kartka. No, w końcu. Powiem wam, że naprawdę stroik. Skarpeta. Trzeba nadawać na ten kalendarz. Lizak. Cały czas. Szyszunia. Kożuch. Kula. Możecie jeszcze dać ze dwie gwiazdki. Wcale bym się nie obraziła. Świeca. Anioł. Jak w alternatywach. Renifer i ostatnie sople. Tu mam ją być trzy takie same, ale wiecie, że to nigdy tutaj... Znaczy nie wiem, czy ktokolwiek spotkał tutaj trzy takie same. No właśnie nie. A tu ma być łebko, główka Mikołaja. A mamy prezent. Dobra, mamy trzy gwiazdki. To muszę wyczyścić, bo to takie niesamowite, że ho, ho. Nie wiem, czy aż was nie przybliżyć. Naprawdę. Ale trzy są na jednej planszy, więc wszystko będziecie widzieć. To co? Pewnie 30. Bo oni to więcej poskąpią raczej. 10, ale jest pod piątką. Dalej jest dziewiątka. 10, no i elegancko i 10. Ale jest 30 zł. Oczywiście kontrolnych nie znam, bo po co mam się uczyć kontrolne, skoro zazwyczaj tutaj nic nie było. Wierzę im na słowo żyzgie. <laughs> Dobra, podsumujmy. Niesamowity dzień. Bo wylosowałam też szczęśliwe linie i też super 7. Jakbym się nie starała, tak by w życiu nie wyszło. Ale ekstra pensja, no. Szczęśliwe linie. Tutaj się nie spisały te. Natomiast to, co Rafał chciał, to dała Super 7 dało 2 ziko, ładnie, ale kalendarz mnie zaskoczył, tak mnie zaskoczył, że aż nie mogę wyjść z podziwu, 30 zł. Szok, niedowierzenie, chyba się uszczypnę. No, bo tak naprawdę na kalendarz 30 zł to Bombastic, fantastic. Posypało gwiazdami. Także ja Wam dziękuję. Rafał, dzięki za pomysł na odcinek. Tak jak kiedyś wspominałam, czyli chyba wczoraj, jest jeszcze kilka miejsc, że można się zgłaszać właśnie, że sobie wybierać jakąś zdrapkę i później brać udział w tym losowaniu. Wy nic tak naprawdę nie tracicie, bo tylko piszecie. Natomiast co? To zapraszam Was oczywiście na kanał do Rafała. Drapane skalpelem. Drapie skalpelem. No po prostu chłopak drapie skalpelem. Ma też fajne odcinki. Kalendarz świąteczny ma też. I wszystkie inne odcinki. No ma, no robi, no fajnie jest. No, jest z Rzeszowa. No, do swojaka zapraszam. Także ja Wam dziękuję. Serduszek, moc dla Rafała, dla jego rodziny, dla Was wszystkich po kolei. I życzę Wam pięknego dnia, wieczora i popołudnia, bo to będzie akurat wieczorem bardziej. I trzymajcie się i do zobaczenia. Zaszalały gwiazdki. Miłego, pa pa.